Siemano, z tej strony Sauron29, a to jest kolejna edycja limitowana na PC, czyli Wiedźmin 2 i Wiedźmin 1, edycja rozszerzona. Najpierw weźmiemy pierwszą część, chronologicznie postępując, i tu piszę, że to jest platynowa edycja. W środku znajdziemy troszkę papieru zapełnionego informacjami, czyli poradnik do gry i bardzo dużo czytania map, jakichś tych wszystkich wykresów, które mają nam pomóc i urozmaicić rozgrywkę, żeby łatwiej się grało i żeby znaleźć jakieś cenne przedmioty poukrywane oraz inne rzeczy. No i potem mamy również instrukcję do gry od CD Projekt, naszej kochanej firmy. I tutaj również wykresy jakieś, moc umiejętności, drzewko magii, wszystkie niezbędne informacje na temat uniwersum i samej rozgrywki. No i potem już tylko znajdziemy płytę z grą, platynowa kolekcja. I tu mamy materiały dodatkowe, czy jakieś wywiady z twórcami, filmiki, zwiastuny, muzyka i te inne elementy oraz edycja rozszerzona, czyli gra Wiedźmin i jakaś reklamówka informująca nas o 100 nagrodach ponad, które zdobył Wiedźmin 1 na całym świecie, tak samo jak dwójka. Bo to są nasze gry, które mogą reklamować nasz kraj pod względem gier. Potem jest tak, Wiedźmin 2. Zabójcy Królów. Wyszedł też na Xboxa, ale ja wolałem się na komputer zaopatrzyć ze względu na wspaniałą grafikę, którą oferuje na razie PC. No może Xbox 720 przegoni, w co nie wierzę, moją maszynę. Dobrze. Tak wygląda pudełeczko. I w środku mamy gra dysk na jednej płycie, a pod spodem mieści się gra dysk na drugiej płycie, bo jest bardzo rozbudowana, bardzo dużo miejsca zajmuje. Tutaj kody to może Wam nie pokażę ich. Instrukcja do gry, cieniutka. Jest wszystko dobrze opisane, jasno, nie ma żadnych z tym problemów. I oczywiście super mapa stylizowana na taką postarzałą mapę, troszkę przypominająca swoim wyglądem, budową taki manuskrypt. Jest dwustronna, taka średniowieczna, prawdziwa mapa z prawdziwego zdarzenia. Naprawdę jako plakat można powiesić na ścianie, czy też zrobić antyramę do niej. Jest wysokiej jakości ten produkt. No i co tu dalej mamy? To figurki, które ja to nazywam typu Minecraft, które składamy z takich elementów sklejami i to są takie kwadratowe figurki. To jest oczywiście czarownica, laska Wiedźmina. A tutaj zaraz będziemy mieli samego Geralda.
Zobaczmy, co tu pisze. Materiały filmowe, cały spis i oficjalna ścieżka dźwiękowa, czyli Wiedźmin 2 Zabójcy Królów, wideo DVD i soundtrack w środku. Proszę, ścieżka dźwiękowa, a pod tym kryją się materiały wideo. Ok. Tutaj mamy jakąś kopertę z rysunkiem pieczęci. Tu jakiś herb i w środku znajdziemy karteczkę, informacje od twórców. To jest może jakiś wiersz, nie pamiętam, co to było. Nie, to jest opis bestii króla, który nazywa się wieprz zwany hersztem. Widać, że on ma tylko ręce i ryj świni. No masakrycznie to wygląda, normalnie jakiś demon. I jeszcze tam powinna być monetka. O, jest moneta, tu podstawowa waluta w tym uniwersum. Dobra, to by było tutaj na tyle. A tu jest ten wiesiek, nasz Wiesiu, który się tak rozkłada i trzeba to po prostu skleić. Zwykłym klejem w sztyfcie, myślę, bo kropelka by ten karton, który jest i tak trochę cienki, myślę, przebiła i by zniszczyła tą figurkę. Więc jakiś klej w sztyfcie polecam do sklejenia. Wiedźmin 2 Zabójcy Królów, jakaś taka zwykła ulotka papierowa, zachowałem sobie, bo ja lubię takie pierdoły. I w środku mamy jeszcze, o, Zabójcy Królów poradnik, tak samo jak w jedynce. Również obszerny, bardzo wypasiony jest. Wszystko tu jest zawarte. Po prostu masę czytania na długie noce. Jeśli ktoś, tak jak ja, kocha RPG w stylu Wiedźmin czy Skyrim, takie gry, naprawdę to go zainteresuje, zaciekawi. Dobrze, no i to już chyba wszystko, ale jeszcze w tym zestawie było pudełko z prozą Andrzeja Sapkowskiego, czyli 7 tomów jest o Wiedźminie. Bardzo dużo książek, cała, cała kolekcja jest do kupienia w jakichś księgarniach za 200 czy za ileś. Jest też taka wersja z autografem Sapkowskiego, mojego ulubionego polskiego pisarza. I tu mamy wybrane opowiadania audiobook, czyli możemy sobie posłuchać w wieży czy kąpie wieczorem i lepiej zrozumieć cały ten świat elfów, walk i średniowiecza. Dobra, to była ta edycja platynowa, limitowana Wiedźmina 1 i 2. Jeżeli Wam się to podobało, kliknijcie kciuk w górę, to mnie zdemotywuje. No i co? To na tyle. Siemano.